Siema, to jest drugi odcinek z tej anarchii. I właśnie tutaj jestem w jakiejś wiosce czyjejś, ale tu tam za bardzo nic nie ma, więc to zwijam. Pójdę gdzie... no tam gdzieś pójdę, no, w tamtą stronę. To więc idę. Ogólnie następny film to, nie wiem, w weekend nie powinien, raczej nie będzie filmów, więc będzie gdzieś tak, może w poniedziałek, ale zobaczę jeszcze. Chyba że jeszcze jutro może zrobię, zobaczę. A na razie to mam jeszcze jedzenie? Dobra, mam to. No to idę. Ja chciałbym się później jeszcze gdzieś wkopać, żeby trochę diamentów zdobyć i innych rzeczy. Więc idę już. Dobra. Tędy jeszcze po drodze bym sobie jakiegoś... O kurczak, jeszcze właśnie po drodze jakiegoś jedzenia bym sobie zebrał. Bo musi mi starczyć w ogóle, nie chcę się przepalić, a jak będę wtedy zdechnę, jak nie będę miał. No wiadomo. Dobra, kolejny. Biorę go. Do, no dobra, siadł. Dobra, no to idę dalej. Chyba że jeszcze znajdę jakąś strukturę, to pójdę, ale... Zależy też, co bym znalazł. Na takie, jak takie mansion albo... Nie wiem, te komnaty próby jakoś tak, to tam nie będę raczej wchodził, bo mam za słabe itemy i ciężko będzie przetrwać. Znaczy może... Może bym przetrwał, ale to trudno jest z tymi, na przykład w Mansion to albo, o, albo Ancient City to bym nie przetrwał raczej. Ale tak to pewnie się gdzieś wkopię i, to, i teraz i coś pewnie poszukam. Bo i tak to już... O, świnia. Hop. I tak to już mało, mało twórców gra. No wie, więc kiepsko bardzo. Kurna, chodź tu. O, dobra. Sypałem. Yy, dobra, druga jest. Hop. Kolejna, o. Czekaj. Mi muzyka w ogóle nie działa. Czekajcie. No, wszystko mam tu na fulla, co ja mam tu źle? Widzicie. Tu ogólny poziom mam tylko na siedemdziesiąt siedem, a tak to wszystko, pogoda, muzyka na fulla. Nie wiem, dobra, gram dalej. Jep. Dobra, tędy. Chociaż w sumie, no tam nie ma co złazić. O, kolejna świnia, dobra. I tu jeszcze jedna. Dużo rzeczy. To tam lawa pulka jest, ale nawet wody żelaza nie mam. Nie mam czego sobie użyć. Dobra. Tędy nie ma co skakać tam, nawet trochę wody jest, mógłbym nie trafić. I zdechłbym. Pójdę dalej w głąb tego lasu, jakoś tam.
Dobra, hop, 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 hop. Przysprintuję sobie, bo tam no tak mi się nie chce za dużo dziś grać. Na razie odcinki będą takie krótsze, później, później może będą się pojawiały dłuższe. Dobra, żeby tylko nie tracić H P, zejdę tędy. Tu i tak nic chyba nie ma, jakiś, nie wiem co to jest. Hop, hop. Dobra, o, taki, taka dziura. Chyba nie ma co tam złazić. Myślę, no nie ma co chyba. Tak myślę. Następnym razem tam się zejdzie, najwyżej. Dobra, hop, hop. Oj, oj. To myślę, że długo będzie ten las, następna wioska to pewnie jest zlutowana albo daleko będzie. Bo taka zwykła to raczej daleko będzie. To jakaś wnęka znowu, a to nic nie ma. Dobra, idę. Zjem sobie jeszcze mięso trochę. Mi się skończy właśnie przypieczone pieczone jedzenie, to może sobie zrobię więcej pies pieczka, ale nie wiem, nie chce mi się chyba. Tu, no to też jest kiepsko. Nie ma co tu złazić. Hop, hop, tam na górę sobie wejdę. Dobra, o, owca jest akurat. Ale dobra, sieknąłem. Yy, no dobra. Dobra, skopię sobie i się wkopię, myślę. Skopię sobie trochę drewna, żeby sobie kilo wyrobić, żeby móc się w ogóle wykopać. Jak mi padnie mój. Dobra, dyski. No i się zwijam pewnie już do ziemi. Hop. Uleż kamień. Dobra, żwir, dirt znowu. Może zaraz będzie jakieś, nie wiem, o, węgiel jest, dobra. Skopuję, o, o, jakiś, to czekajcie, zabuduję, no nie, kurde. Zabuduję to se, o. I sobie skopię resztę węgla. Dobra. Bo węgiel się przyda. O, tam znowu jest dziura. O, dobra. I to dokopiesz resztę. Sporo tu tego węgla. Hop. Na dwie kratki będę się kopał, bo jeszcze do jakiejś lawy wpadnę. Lawa. O kurde. Dobra. To, ale laguje na tym X-rayu. To jest właśnie anti-X-ray i to szkoda, bo tak to kiepsko się trochę gra. Ale do... O. To właśnie widać, że te rudy się tak... To jest kamień tak naprawdę, a się pokazują rudy. Dobra, wezmę sobie może takiego X-raya, takiego z Texture Resource Packa, to może będzie inaczej trochę działało. Mm. Dobra, ładuje się. No, tam nic nie zmienić za bardzo. Mm, siema, odpiszę mu.
A mniej trochę laguje chyba. O, no to akurat jest prawdziwy węgiel. Ale laguje i tak od tego bardzo. Dobra, wywalam to. Hop. I gotowy. Dobra, jest. I skopię sobie już normalnie. Dobra. Sporo tego węgla jest, że będę miał ze stak chyba zaraz. Jeszcze żwir. Dobra. Jeszcze ten tylko skopię i będę się głębiej dalej kopał. Dobra. Gdzie tu już kopałem? Gdzieś tędy, okej. Tak się przekopię. O, na dwie kratki znowu. Tu widzę też sobie na czacie, że tam jakieś skrzynki są, pewnie jakieś wagoniki albo od yy, spawnerów. Jakieś będą. Jestem już na sześćdziesiątym czwartym poziomie, o teraz trzecim. Jest jeszcze do diaksów sporo. Mm, tak. Ja sobie też gram trochę poza nagrywkami, więc wiecie. Bo i tak już zaraz ten film też się pewnie skończy, bo nie ma, nie ma co za bardzo, strasznie nudno jest na tym serwerze grać i nie ma co za bardzo nagrywać długich filmów. Bo i tak pewnie każdy ten wyłączy po pierwszej minucie oglądania. Pewnie. Dobra, jeszcze, tylko się wkopię jeszcze chwilę i zaraz kończę. Dobra, no następny film, jak mówiłem. Siema.